Od dwudziestego ósmego maja w Skwierzyńskim Ośrodku Kultury odbywa się wystawa zwierząt egzotycznych w kategorii bezkręgowców, których organizatorem jest Aranya. Postanowiliśmy odwiedzić ich z naszą kamerą.
A no to reakcje są przeróżne, w zależności od tego, co dany człowiek tutaj oczekiwał, czy przezwyciężenia strachu, czy po prostu zaspokojenia swojej wiedzy, ciekawości. No reakcje są przeróżne tak naprawdę. Pająk sam z siebie nie chce nas zaatakować. Jest to zwierzę jak każde inne i w większości przypadków on woli się obronić niż atakować. Więc myślę, że spokój. Wystawa trwa do niedzieli, mamy codziennie otwarte od dziesiątej do osiemnastej. Mamy tutaj przeróżne gatunki, zarówno pająków, pajączaków i różnych innych bezkręgowców. Do takich najbardziej, można powiedzieć, wow, należy ptasznik Goliat, czarna wdowa, mamy również holkonie, czyli takie pająki z rodziny spychaczowatych. Oprócz tego mamy skolopendry, ślimaki, krocionogi, też skorpiony, które bardzo ładnie zmieniają swój kolor w ultrafiolecie. No jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne i samą pracę przy pająkach, no to wiadomo, że trzeba się trochę napocić, no ale jak się już ma też tą wiedzę i tą smykałkę w tym wszystkim, no to też to idzie troszeczkę łatwiej, nie? Pochodzą z mojego domu, wracają tam, prawdopodobnie zostaną wymienione na jakieś inne po sezonie, no i wtedy tamte sobie odpoczywają, są na mojej hodowli, a jakieś inne wtedy sobie wędrują na tą wystawę i dalej jeżdżą. Też zależy, jakie są potrzeby na konkretną wystawę, czy nie będzie więcej tych wystaw, więc to różnie tam bywa.
Czyli ile ma pan w sumie pająków?
O kurde, <laughs> ciężko powiedzieć. Na pewno więcej niż sto gatunków, a ile konkretnie to nie powiem, nie chcę skłamać.
Pająki to gatunek, który wzbudza wiele emocji. Można ich nie lubić, można się ich bać. Ale kiedy dokładniej im się przyjrzymy, dostrzeżemy małe, niegroźne stworzenia, które nie zrobią nikomu krzywdy, dopóki nie poczują się zagrożone. Kto jeszcze nie zdążył obejrzeć tych imponujących okazów, może to zrobić do drugiego czerwca od godziny dziesiątej do osiemnastej.